Cześć, ja jestem Dogowy, witam was w pierwszym odcinku z Teardown. Yy, o co chodzi w tej grze? Yy, dla osób niewiedzących to po prostu mm, mamy mm, auta, różne takie koparki, rzeczy, możemy tu sobie mody wgrać, wszystko. Po prostu to jest taka gra podobna do B M G Drive, tylko bardziej chyba realistyczna. Znaczy, to są jakby klocki, wszystko, ale realistyczna jest tym, że można wszystko kompletnie rozwalać. Już mogę wam jedną rzecz pokazać, jak się to rozwala, na przykład takie coś, to się tak rozwala. Możecie sobie tam zobaczyć też na Google. Tak więc ja nie będę przedłużał. Co w tym odcinku robimy? Robimy Cars versus ten potwór Demogorgon. Tak więc co tutaj sobie przygotowałem wszystkie takie różne auta. Niektóre są z modów, niektóre nie. Tak więc co chcecie link do modów czy do gry, to po prostu dam wam linka w opisie. Link w opisie będzie. Tak więc co, dobra, ja nie, ten, ja już nie będę przedłużał. Możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję i zaczynamy. Tak więc dobra, tutaj najpierw zaczniemy może od y, jakiegoś szybkiego auta. Może weźmiemy sobie tutaj z jakiegoś y, z pięćdziesiątego roku. Dobra, weźmiemy sobie. To jest jakieś stare, też można do środka sobie zobaczyć. Dobra, wjeżdżamy w go. Oczywiście też są mody, żeby pobrać sobie turbo. Dobra, zaczynamy. W nogę. O kurde. Co jest? Nie wyjadę stąd. Dobra, wyjechałem. Dobrze jest, dobra. I tutaj są oczywiście bomby, na nie się wje-, wjeżdża na te bomby. Tu jest taki mościk i się wjeżdża na tego potwora. Dobra, już trochę rozwaliliśmy nawet. Dobra. To oczywiście są bronie też z modów, niektóre. Dobra, weźmy sobie może jakiś dostawczak. O, może ten dostawczak może być dobry. Dobra. Rozpędzamy się. Ja mu trafię w środek. O kurde, gdzie ja trafiłem? Dobra, nie powiem gdzie, ale chociaż trafiłem. Kurde, jak to dziwnie wygląda wszystko. Dobra. Yy, teraz ja bym wziął jakieś takie mocne auto. Może weźmiemy sobie tą koparkę. O, to jest koparka? Tak, to jest koparka. Nie, to nie jest koparka. Betoniarka to jest, dobra. Kurde, wolne to. Ale może dojedzie. Może w nogę, o. W nogę. W nogę na pewno może trafić. Dobra, trafiłem. I na bombę. Uhuhu. Zwaliło dużo. Oczywiście z tej gry będę serię robił, bo mi się spodobała. Mam nadzieję, że wam się też spodoba. Dobra.
Weźmy sobie teraz dźwig. Można nim sterować, to dużo rozwala. No ona nie jest wolna. Dobra. A, nie jest za wolna, no super. Dobra, mogę nogę trafić. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, nawet w bombę tam nie trafiłem. Kurczę. Dobra, nic się nie dzieje. Yy, weźmy sobie teraz jakieś sportowe auto, bo te nie są takie sportowe. Ja widziałem tu takie sportowe niebie... O, jest. To jest chyba Subaru, jak się nie mylę. Chyba tak. Dobra, wjeżdżamy. To jest bardzo szybkie auto. Dobra, widziałem już środek. O! Ja. Jeszcze mogę jechać. O, dobra, już spadam niestety. Gdzie ja spadam? Co jest? Przez całą nogę mu ten. No i spadam na bombę. Ej, jeszcze tu mu spadnę. Ja. Ja, nogę mu całą oderwałem. Dobra, dobrze jest. Już tu, tu rozwaliliśmy dużo. Nie wiem, czy tu mu rozwalimy, chyba że jak tu całe się przetnie, to on spadnie. Ale nawet rozwaliliśmy trochę. Teraz weźmy sobie może to. To może być fajne. Tu się da sterować? Da. O, te rampy nie będę użyła, bo one są słabe. Dobra. Jak to wygląda, jak tej nogi nie ma? Dawaj. Dobra, dobrze. Na, na to jak koparka wjechała wolno, to i tak dobrze jest, bo jeszcze na bomby. Dobrze, że te bomby są w ogóle. Bardzo dobrze, że one są. Dobra. Teraz byśmy wzięli tą dużą koparę. Sorry, że tak dużo kopar biorę, po prostu chcę je wykorzystać, bo mogą być dobre. Ten odcinek może być długi, żeby go rozwalić, bo on jest bardzo trudny do rozwalenia. Dobra, teraz tutaj. Noga mu całą. Nie. Kurde, nie, ta koparka najgorsza, bo nic nie rozwaliła, kompletnie nic. Dobra, co by tu wziął jeszcze? Mm. O, może to. Z przyczepą z prądem. To może być dobre. Ciekawe, czy będzie paraliż. Ale nie wiem, czy będzie. Chyba nie. Albo tak. O! Ale lagu... Był paraliż, znaczy ten wybuch był. Jeszcze na bombę? Nie, ale na tą koparkę. Dobry ten samochód był. Jezu, jak to wygląda dziwnie. Strasznie dziwnie to wygląda. Dobra.
Co tu mamy? Mm, weźmy sobie to. O, tu niestety uszkodziłam trochę. No dobra, to jest jakieś wojskowe auto. Szybkie jest nawet. Dobra. Trafiłem mu w środek, bo w środek... Albo nie, w nogę. Dobra, dobrze rozwa- i na bombę jakoś spadnie. Tak, dobra. Sorry, że laguje, ta gra bardzo laguje po prostu, jak się wjeżdża w jakieś rzeczy i się rozwala, bo to bardzo dużo elementów jest. No ale już mu trochę rozwaliliśmy. Chciałbym mu rękę uciąć całą, ale to trudne będzie, to bym musiał jakieś szybkie auto wziąć. Dobra, może znowu wojskowe jakieś. O! To. To auto strzela? Nie strzela niestety, ale może być dobre, bo jest jakieś opancerzone. W rękę, trafiłem mu w rękę. Nie, kurde. O. Ale wybuch był. Ale kurde, prawie w rękę trafiłem, no niestety nie trafiłem. Jak to fajnie wygląda wszystko realistycznie. Jak chcecie link do tej mapki, to link będzie w opisie. Dobra, mm, co by tutaj jeszcze wziął? Może jakąś ciężarówkę z przy-, tam jest fajna ciężarówka taka. Mm, to nie, tylko ta, o, bo tutaj samochody wozi. Weźmiemy sobie to. To samochód? Nie wiem w sumie. Gdzieś tu była z samochodami, ale nie. Dobra, jedziemy. O nie, wjechałem w samochód. Pa. W rękę! Nie, nie to. Ej, co jest? Przyhamowało mnie! Przyhamowało mnie, no to jest nie fair. Nie biorę nigdy takiej ciężarówki. Bo mm, wybuchło, ale chociaż X X L wybuchły bomby. Bo mnie tu zahamowały przez te dziury. I to jeszcze przez to, przez to auto. Dobra, może to auto wykorzystujemy jeszcze, bo to przeszkodziło nam. Zobaczymy. Nawet szybkie jest. Dobra, tutaj teraz, o. O. No i na bomby. Fajnie. Fajnie to wszystko wygląda. Jeszcze mu coś rozwalimy, daję weź. O, no już niestety nie da się. No ale już nawet trochę odcinek trwa i tak rozwaliliśmy trochę. Nawet super, ale super to wygląda wszystko. Tu są oczywiście też bronie z modów, jakbyście nie wiedzieli. Dobra, weźmiemy sobie może to, motor. Dobra. Halo? No co jest? Nie pojedzie, serio. Kurde.
Nie jedzie, zepsuł się, dobra. Weźmiemy sobie to. Co to jest? Jakiś pociąg? Znaczy to jest pociąg? Nie. To jest jakiś wojskowy ten. Wago... Nie wiem, co to jest. Wojskowego coś. On ma ten. Może to jest czołgowy pociąg? Nie. W jakim się se steruje źle. Nie dojadę nigdzie z nim. Tutaj dojadę. O. Ja nie wierzę. Co się stało? Muszę go rozwalić, bo tu auta nie mogę przejechać. Spadaj. Spadnie na bombę? Rozwalił mapę. Dobra, wpadł na bombę, teraz ty. No wpadaj. Wpadnie gdzieś? Na bombę. Ja zaraz wpadnę. Dobra, trafił, trafiły jakieś części jego. Dobra. Możecie też w komentarzach pisać, co, co mam robić w Teardown. Bo ja mam różne pomysły. Dobra, to jest z internetem. Może ten spróbujemy. Dobra. On zaraz spadnie. Zobaczycie, on zaraz spadnie cały. I na łapę. Dobre, dobre to auto było. Dostawczaki bardzo są dobre. Jak do tych aut bardzo są dobre. Jak rzeczywiście tutaj macie na dole Vehicles Condition, to jest po prostu ile ma H P auto. Oczywiście ten miecz to jest ze Star Wars, to ja go pobrałem z modów. Też będzie mod w link w opisie. Weźmiemy sobie może teraz jakąś ciężarówkę. Ej, a co to jest? Może to sobie weźmiemy zaraz, to weźmiemy sobie tą ciężarówkę. Jak ja, jak to strzela. Laserem strzela! Dobra, pokonujemy go. Tym autem. Jest za koniec wolny. A zadaje coś? Zadaje, ja. Ma tu roboty w ogóle, jak on w środku wygląda. Dobra, rozwalamy go, nie ma co. Lagi są strasznie. Nie wiedziałem, że on strzela. Ale super. Super opancerzony. Może nie będę tutaj wjadę, bo on na pewno nie wiedzie. Nogi nie ma. Dobra, rozwaliłem mu to. Nie! Kurczę. Nie, pod mapę wpadłem. Nie. Kurde.
Oj, oj. Dobra, musimy iść na drugą stronę mapy, żeby wyjść. Chyba że się nie da, ale nie wiem. Kurde, wpadłem pod mapę. Przez ten głupi samochód. Nie no, nie da się. Muszę też startować. Mm, muszę sobie coś zrespić tutaj, żeby... Nie! Co jest? Dobra, odrodziłem się. Dobra, weźmiemy sobie może go-kart. O. O. Nie wiem, czy słyszycie, ale on ma dźwięk, jakby jechał zaraz trzysta na godzinę. On bardzo powolutki jest. No ale fajny jest. Zobaczymy, czy uda nam się dolecieć. Go rozwalić. Dawaj, dawaj. Tu już drogę rozwaliłem trochę. O, nie dojedzie. Kurde. Ja wiem, co zrobię. Czekajcie. Nie, to jest asteroid. Psychingun, patrzcie, co zrobię. O kurcze. Nie, gdzie on jest? Nie! Patrzcie, co z nim się stało. On spada teraz. On spada. Ale wala się. No i wywaliło mi grę. Super. No i co, na tym będziemy kończyć. Rozwaliliśmy Psychingunem i wywaliło mi grę. Super. Jak film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i suba. Tak więc co, ja będę kończył. Pa.